Czy wiesz, dlaczego warto często jeść nasiona roślin strączkowych? Nasiona roślin strączkowych, takie jak groch, soczewica, fasola, ciecierzyca, bób czy soja, są dobrym źródłem białka. Dlatego mogą być alternatywą dla mięsa, ryb i jajek w codziennej diecie. Dostarczają również błonnika pokarmowego, witamin z grupy B oraz składników mineralnych takich jak żelazo czy magnez. Dlatego warto przynajmniej raz w tygodniu zamiast dania mięsnego przygotować potrawę na bazie nasion roślin strączkowych. A jeśli do tej pory strączki nie były obecne w Twojej diecie, to wprowadzaj je do swojego menu stopniowo. Zacznij na przykład od dodania jednej łyżki soczewicy do zupy krem czy smarowania kanapek pastą z cieciorki. Pamiętaj, aby najpierw przez kilka godzin moczyć nasiona roślin strączkowych w zimnej wodzie, a następnie wymienić wodę i gotować je w dużym garnku bez pokrywki do momentu, aż będą miękkie. Ten trik sprawi, że będą lepiej trawione przez organizm. Ze strączków możesz przygotować roślinne kotlety, farsz do naleśników lub pierogów, a także pasty do pieczywa oraz zupy. Pamiętaj też, aby dobrze zbilansować posiłek. Danie ze strączków podaj z kaszą, pełnoziarnistym makaronem lub ryżem, porcją warzyw oraz łyżką orzechów lub pestek. Dowiedz się więcej na rodzinnaakcja.pzh.gov.pl.